Witam Was w naszym juwenaliowym studiu. Juwenalia dwa tysiące czternaście właśnie się rozpoczęły. Rektor tradycyjnie poczęstował studentów śniadaniem, a Konrad wybrał się na to wydarzenie prosto po przebudzeniu, jeszcze w szlafroku.
Juwenalia na Politechnice rozpoczynają się śniadaniem z rektorem i mam nadzieję, że ta tradycja przetrwa wiele, wiele, wiele lat. Jak widać, śniadanie cieszy się dużą popularnością i oby tak było dalej.
Jak ci się podobało śniadanie z rektorem?
Było tłoczno, ciekawie. No i jak zwykle musiałem się z, z rektorem zderzyć, odbierając kubeczek.
Oddałam kanapkę koledze.
A dlaczego? Jakaś dieta specjalna?
Nie, ale była z jajkiem, a taka mi nie smakuje.
Po ciężkim weekendzie nic tak nie cieszy studentów jak darmowe śniadanie, które obwieszcza na dodatek początek juwenaliów. Czas najeść się do syta i bawić się do białego rana.
Akademia Przeżycia zorganizowała w ten juwenaliowy czas naukę pierwszej pomocy. Edukowała, jak badać piersi. Chętni mogli również przebadać wzrok i słuch.
Jest to ósma edycja Akademii Przeżycia. Dlaczego jest organizowana? No cóż, jest taka potrzeba. Nigdy nie wiadomo, co nam się przydarzy, w jakiej sytuacji się znajdziemy, czy to wypadek samochodowy, czy ktoś koło nas nawet się przewróci, nie będziemy wiedzieć, co mu, co mu się stało. Musimy umieć w takim wypadku pomóc, wiedzieć, jak zareagować poprawnie. Nie możemy być bierni na takie przypadki.
W Akademii Przeżycia bierze udział sześciu instruktorów z Akademii Pierwszej Pomocy. Współpracują oni z nami już po raz drugi. Podczas Akademii Przeżycia możemy wziąć udział w różnych badaniach. Tutaj właśnie widzieliśmy, jak testowałam symulator zderzeń. Bardzo nieprzyjemne uczucie, dlatego nie polecam zderzać się z samochodami. Tutaj była prędkość dziesięć kilometrów na godzinę, ale widzieliście, jak tutaj mnie odrzuciło.
Dzięki alkogoglom możemy sprawdzić, jaka jest nasza percepcja w momencie, kiedy mamy jeden przecinek jeden promila alkoholu we krwi. <laughs> Tutaj próbować, tak jak próbowałam iść, to niestety nie udało mi się trafić na linię, ale może ktoś inny ma lepszą percepcję niż ja po alkoholu.
Badania piersi, wiadomo, to jest głównie przedstawione dla kobiet, ale też myślę, że to jest ważna sprawa i, i można ją dzisiaj poruszyć.
Widzimy tutaj, jak wygląda resuscytacja osoby dorosłej, jak pomóc osobie, która jest nieprzytomna, co zrobić, żeby odzyskała tą przytomność i jak się zachować w takiej chwili. Dzięki współpracy z Kołem Naukowym Visus możemy zrobić kompleksowe badania wzroku. Takie badania cieszą się dużą popularnością, ponieważ są darmowe i każdy może z nich skorzystać. Oprócz tego, jeżeli weźmiemy udział w tych badaniach, dostaniemy nagrody, co również przyciąga studentów.
Chciałbym dać Politechnice i naszej społeczności coś od siebie. No w tym wypadku no to jest najlepszy przykład, że, że każdy student może coś zrobić, tym bardziej, że na naszej uczelni to nie jest tylko jednostka, która nas naucza i daje wykształcenie, ale także nam daje świetną możliwość e, działań studenckich, jak organizacje czy koła naukowe.
Przed nami jeszcze pochód juwenaliowy, wielkie grillowanie, wybór pary królewskiej pochodu, koncerty oraz wiele innych atrakcji, a więc do zobaczenia wkrótce.